Dobra, not clean, not clear.
Popatrz, mogę inaczej zadać. Popatrz, Mentox, pokażę ci tutorial jak tego. Prawie, że Rexu zniknie.
A gdzie jest tablica?
Rexu! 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 Rexu!
Zastrzelę cię, przysięgam, przysięgam, zastrzelę cię.
Rexu! Nastaw dupę! Chodź tu! Mam shotguna. I wiesz, że będzie bolało. Jak strzelę z pompy 4 razy. Chodź tu. Chodź tu.
Okej, rozumiem.
Dobra, czekajcie, wracając do szukania winowajcy i tak dalej to... O!
Tam był strzał jakiś, ewidentnie.
Dexa nie był.
<laughs> Ewidentnie.
O, jaka fajna spluwa, wezmę sobie.
Sprawdzać, bo mam 999.
Pod schodami na dole w więzieniu jest teczka pod schodami.
Okej, idę kupić.
Nawet chyba dwie. Bo jeszcze w kabinach więziennych.
Okej.
Znaczy w kabinach, w celach.
W sensie tam widziałem, że teczka została.
No się taką teczkę znajduje.
Czasami w szafkach, czasami się kupuje.
Książkami.
Dobra.
O, a za ile kosztuje teczka? I gdzie można kupić?
No nie, ma dwa shotguny.
Na dole na pewno.
Ja pierdzielę. A, myślałem, że...
Się
Jestem czysty jak łza.
Jeszcze?
Nie.
Weź przynieś teczkę z dołu, kupię jedną.
To ale już kupiłem jedną. Chwileczkę. O, można jeszcze kupić, dobra, chodźmy. Aha. Tamten, jak chcesz mnie popisić po pleckach, to najpierw się... Uda mi.
O!
No właśnie słyszałem, że VR sprzedał.
Kurde,
Czemu?
On strzelił?
Też.
Chłopaki, bo tam snajpera mamy.
Gdzie? Ja nie widziałem.
Snajper sobie zamknął drzwi.
No.
Nie jest chyba dobry. A kuku, mogę
Nie, nie, nie podchodź! Nie! Najgorzej!
O, on był killerem.
Dobra.
Jebać. No.
Czego nie widzisz? No dawaj.
No co? O kurwa.
Chłop ma niewidzialną broń.
No nie widzę u niego shotguna.
O kurwa.
Hej, chłopaki! No, ja jestem! <laughs> Nie muszę się ukrywać więcej! Siema, chłopaki, co tam? <laughs> Jaki to nie fair pojedynek. No wychyl się.
My się tu,
Ja wiedziałem, że to ty śmieciu.
Zabija.
Kolega nieużywany czy kto?
No nie wiem, przepraszam, ja mam taki interes.
A, to ty. A, nie zdążyłeś, Ropek. Moja darmowa broń.
Human, sam jesteś human.
O!
Bojem, a nie
Teksu! Chodźcie przytulić, czekaj. Patrzcie, pokażę wam magiczną sztuczkę.
Nie!
Abracadabra! Bob znikando! Nie ma po Deksu ślando! O nie, broń nie darmowa. Dotyk Midasa! Nie, nie, tego.
Toaleta jest?
Jak Naruto. Fu! Aha.
Witam, witam. Niech to zastrzeliłem. Spokojnie.
Wiem, wiem, chciałem ci broń ukraść. Ej! Ręka mi umarła!
No to widzisz, no karma wraca.
O nie, to sztywność ręki najgorzej.
Halo!
To trzeba amputować, to już nic się nie da z tym zrobić.
O nie! Amputowałeś mi rękę!
O nie, spokojnie odrośnie.
No wiem, że odrośnie, czekaj.
Nikles atakuje, Nikles atakuje, uważajcie, Nikles atakuje.
Nikles atakuje, ho cholera, ja nie mam się jak bronić.
Przepraszam, co tu się dzieje? Kto tu się zabije? Beze mnie.
Bestor zaczął strzelać do Niklesa. Ej! Shotgun!
Dół. Dobra, to co, robimy egzekucję na dole, ktokolwiek jest, ta?
Tak.
A! Co my robimy w kiblu?
Robek, co robisz w mojej toalecie?
Co robisz w mojej toalecie? Krzysiu! Ile razy ci mówię, nie wchodź do kibelka, jak robię dwójkę?
Dobra, nic nie było. Widziałem.
Jonki.
Bój się, nie, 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 nie.
Co jest?
I zaraz dam joink.
Kurwa, co to za miejsce?
Mówisz?
A ja ci zaraz dam ciach.
No.
Czujesz oddech na plecach?
No, czujesz oddech na plecach?
We dwóch lecą.
Nie mam.
O, papiery masz!
Przepraszam. Ciach, żartuję.
Mam.
Szafkę mam. To... Kto to był? Stop, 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 wszyscy tu stoimy.
Stop.
Nigres też. Kto tu był? Kto tu był?
No właśnie, kto tu był?
Stop, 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 stop. Kto tu był? Nas tu pięciu było. Westor zniknął nagle.
A, to nie. Ja strzeliłem do niego, blinda.
Ja szedłem z tobą.
Sprawdziłem go.
Ja przychodziłem z tobą.
Niby nie strzelał, miałbym zrobić coś.
Dobra, ja zaniosę teczkę.
Dobra, chodźmy zanieść teczkę.
Jak strzelisz blinda w kogoś, to tracisz HP, jeśli jest.
Nie no, pana.
Nie
Takich to nie chcę, no.
Dobra, dobra.
A, to już rozumiem, że zwolniony zostałem. No dobrze, no ja sobie już pójdę.
Jeszcze ma pan szansę.
<laughs> Krzysiu, zostałeś zwolniony?
O, zostałem zwolniony, no, za taniec na stole.
Jak to? Jak to możliwe, Krzysiu, zostałeś zwolniony?
No, bo zostałem zwolniony, bo tańczyłem na stole, no, a miałem na róże tańczyć.
Krzysiu, ile razy ci mówiłem, jak wybierasz, to dobrze. Jak wybierasz, to źle. Dobra. Muszę ruszać na misję, Krzysiu.
No, a ja zawsze wybieram źle.
Jak dokumenty? Jeden? Matko, dobra, czekajcie. Ej! Uspokój się ze strzelaniem.
Idę do więzienia.
Halo, kameraman. Juhu! Ej, bo chyba kameramena ścięło. O! Takie sam robię. Nie! Czemu ma koci łóżka? Najgorzej, ma koci łóżka. Więc tego. Musimy się generować.
Nic nie robię, poczekaj.
Dobra. Kameraman, pokażę ci tajny chwyt Naruto. Uuu.
Chuj ci w dupę tym rokiem.
Deksu! Deksu, ja trzy osoby na twoich oczach zabiłem. Ręką, a ty nie zwróciłeś uwagi.
Chyba ostatnia runda, co Kosmitek tutaj?
No.
Tak, ostatnia gierka i Prison Escape damy.
Pierdol się.
O, dziękuję, ale nie chcę.